Bok barku sprawdzone, trzy ćwiczenia na ten rejon. Tak, bo bok barku też potrzebuje kilku ustawień, żeby go perfekcyjnie w całości przetrenować. Zaczynamy wznosy bokiem, czyli sztandarowe ćwiczenie. Wykonujemy do 120 stopni. Nie tak jak popularnie się mówi do 90, do 120. Była środkowa sfera, teraz nacisk na tą bliżej przodu zlokalizowaną, czyli odwodzenie linką za ciałem. Ważne, by linka była w tym ustawieniu, zaczynając ruch. I ćwiczenie trzecie, najmocniej angażujące tą tylno zlokalizowaną sferę boku naramiennego, czyli tutaj wykonamy Y raise, czyli ruch w pełnym zakresie, realnym, pełnym zakresie na bok naramiennego. Można to wykonać w trisecie, ale ja proponuję jako trzy oddzielne ćwiczenia. Nie muszą być na jednej jednostce treningowej, ale gwarantują, że przetrenujesz tylną, środkową i przednią część boku naramiennego.